Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. A dzisiejszy wykład chciałabym poświęcić prawnym aspektom wystąpień publicznych w medycynie. O czym będziemy mówić? Mianowicie na co Państwo powinni zwracać uwagę, mówiąc o chorobach, objawach, lekach czy technologiach medycznych, co można powiedzieć, a czego nie. W kolejnej części chciałabym Państwu powiedzieć o tym, jakich informacji mogą od Państwa oczekiwać dziennikarze, z czego to wynika, jaka jest podstawa prawna. I w trzeciej części dzisiejszego wystąpienia powiedzieli, powiedzielibyśmy sobie o uwarunkowaniach płynących z ustawy Prawo autorskie, jakie są warunki korzystania przez Państwa na przykład w prezentacjach czy w innych wystąpieniach publicznych ze zdjęć, cudzych prezentacji i utworów oraz jakie są warunki korzystania z cudzego wizerunku. Więc zacznijmy może od tematu mówienia o chorobach, objawach, farmakoterapii. Będziemy zresztą trochę wracać do tego jeszcze w dalszej części prezentacji. Na początku chciałabym jakby wprowadzić takie rozróżnienie, że trochę inne będą jakby dopuszczalne ramy w zależności od tego, kto jest odbiorcą naszego wystąpienia. Czy będzie to odbiorca profesjonalny, w szczególności inni lekarze czy przedstawiciele zawodów medycznych. Troszkę inni, inne będą zasady, jeżeli mówimy do, do dziennikarzy, z tym, że tutaj możemy też wprowadzić pewne rozróżnienie na dziennikarzy piszących o zdrowiu i zagadnieniach związanych z leczeniem, a w ogóle dziennikarzy. No i ostatnia grupa to będą wszyscy inni, czyli, czyli na przykład pacjenci i wszelkie inne osoby, które mogłyby być zainteresowane tym, co Państwo chcieliby przekazać. Jeżeli chodzi o lekarzy jako odbiorców, no to oczywiście tutaj tak naprawdę mamy chyba najszersze spektrum możliwości. Tak naprawdę nie mamy jakichś szczególnych ograniczeń, za wyjątkiem pewnych zasad dotyczących treści warunkujących prowadzenie reklamy produktu leczniczego. Jak Państwo oczywiście wiedzą, jest ustawa Prawo farmaceutyczne, która ma taki dosyć rozbudowany rozdział dotyczący reklamy produktu leczniczego. Do tego jest takie rozporządzenie ministra zdrowia w sprawie reklamy. I tam mamy dosyć szczegółowe zasady dotyczące prowadzenia reklamy, zarówno tak zwanej reklamy kierowanej do profesjonalistów, czyli do innych lekarzy, ewentualnie osób prowadzących obrót, jak i tak zwanej reklamy kierowanej do publicznej wiadomości.
I o tym sobie jeszcze będziemy mówić w dalszej części tej prezentacji. Natomiast jeżeli chodzi generalnie o mówieniu o chorobach, no to trzeba pamiętać o takich ogólnych zasadach, z których właściwie najważniejszą zasadą jest zakaz wprowadzania w błąd, czyli te treści, które przekazujemy, powinny być rzetelne, obiektywne i nie powinny wprowadzać w błąd. Jeżeli chodzi o dziennikarzy piszących o zdrowiu, no tutaj temat jest o tyle ciekawy, jeszcze zanim przejdę do tego, co jest na slajdzie, to, to chciałam jakby powiedzieć o tym, że no, dziennikarze, nawet ci piszący o zdrowiu, nie są jednak tym, tymi odbiorcami profesjonalnymi w rozumieniu na przykład ustawy prawo farmaceutyczne, czyli nie mogą oni być odbiorcami treści, które mogą stanowić reklamę leków wydawanych tylko z przepisu lekarza, czyli leków na receptę. Więc, więc no oczywiście dziennikarze mają prawo do, do informacji, natomiast no nie mogą być odbiorcami takiej, takich treści, które mogą stanowić reklamę. Lekarze inni mogą, natomiast dziennikarze, nawet ci piszący o zdrowiu, już nie bardzo, ponieważ nie mieszczą oni się w tym katalogu podmiotów uprawnionych do bycia odbiorcą takiej właśnie reklamy leków na receptę. To o tym należy pamiętać. Natomiast teraz chciałabym Państwu powiedzieć o tym, o pewnych zasadach, które wynikają też z prawa prasowego i z prawa, i dwa słowa powiedzieć o informacji publicznej. Najważniejsze będzie tutaj prawo prasowe i jeszcze jeżeli chodzi o treści drastyczne, na przykład relacjonowanie objawów i, i jakichś właśnie takich elementów, nie wiem, zabiegów na przykład chirurgicznych, czy jakichś procedur, które mogą się wydawać takie trudne w odbiorze dla, dla zwykłego odbiorcy. Więc nie ma jako takiego zakazu prezentowania podobnych treści. Natomiast oczywiście zawsze trzeba się kierować zdrowym rozsądkiem, tym, czy pokazywanie tego typu szczegółów czy objawów jest uzasadnione. Być może oczywiście jest, ponieważ jest to niezbędne dla, dla zaprezentowania jakichś istotnych treści danego przekazu. Natomiast, natomiast co do zasady takiego, takiego zakazu nie ma. Jeżeli chodzi o udzielanie informacji prasie, to z ustawy Prawo prasowe wynika szereg rozmaitych zasad. Mianowicie przede wszystkim prawo dziennikarza do domagania się udzielenia informacji o działalności przedsiębiorców, podmiotów niezaliczonych do grona finansów publicznych i podmiotów niedziałających dla osiąg- dla osiągnięcia zysku. Takimi podmiotami są na przykład fundacje albo stowarzyszenia.
I dziennikarz może domagać się udzielenia informacji oczywiście o ich działalności, tych trzech kategorii podmiotów. Kto jest przedsiębiorcą? Przedsiębiorcą będzie na przykład lekarz prowadzący działalność gospodarczą, czy jakaś spółka, na przykład jakaś grupowa praktyka lekarska. To wszystkie te podmioty, które są albo wpisywane do ewidencji działalności gospodarczej, albo do Krajowego Rejestru Sądowego, na przykład prowadzące działalność gospodarczą w formie spółek, będą przedsiębiorcami. I dziennikarz może domagać się udzielenia od tych właśnie podmiotów informacji o ich działalności. Natomiast od tego oczywiście jest szereg wyjątków, o których sobie powiemy za chwilę. Jeżeli chodzi o takie podmioty zinstytucjonalizowane, jak na przykład szpitale, to należy pamiętać, że obowiązek udzielenia informacji spoczywa tylko na określonych osobach, czyli taki dziennikarz nie może żądać udzielenia informacji o działalności tego podmiotu od kogokolwiek, na przykład od pracownika, tylko i wyłącznie od określonych osób, jak na przykład kierownik, rzecznik prasowy takiego podmiotu. Inne osoby mają prawo odmowy udzielenia informacji z powołaniem się właśnie na to, że nie pełnią takich funkcji w danym podmiocie. Warto też pamiętać, proszę Państwa, że zgoda na udzielenie informacji nie jest równoznaczna z udzieleniem zgody na publikację zapisu fonicznego lub audiowizualnego z przeprowadzonej rozmowy. Zgodnie z prawem prasowym musi być na to wyrażona osobna zgoda, czyli jak na przykład dziennikarz nagra z państwem, nagra, nagra wypowiedź państwa, to jakby czym innym jest zgoda na udzielenie informacji, czyli że państwo zgodzili się w ogóle wziąć udział w takim wywiadzie, ale osobno dziennikarz powinien poprosić o państwa zgodę na publikację czy nagrania fonicznego, czy, czy audiowizualnego zapisu z takiej rozmowy. Jaki jest zakres informacji udzielanych prasie? Czyli na przykład jeżeli Państwo, nie wiem, pełnią funkcję, nie wiem, czy rzecznika, czy wypowiadają się w imieniu szpitala, nie wiem, jako ordynator, jako kierownik placówki, czy jako lekarz będący właścicielem jakiejś praktyki, to warto pamiętać, że dziennikarz może oczekiwać od Państwa przekazania tylko faktów i ustaleń. Nie ma absolutnie obowiązku przekazywania swoich ocen, spostrzeżeń, przemyśleń czy przeżyć psychicznych. Oczywiście nie ma też um, takiego zakazu, można jak najbardziej się tym podzielić, natomiast dziennikarz nie może oczekiwać e, udzielenia przez Państwa, podzielenia się tego typu ocenami czy przemyśleniami.
No i teraz bardzo ważna część dotycząca wyłączeń, czyli kiedy mamy takie wyjątki od reguły, regułą jest obowiązek udzielenia informacji, a wyjątkiem, a, a, a te wyłączenia, które tutaj Państwo widzą na slajdzie, są oczywiście wyjątkami od tej reguły. Więc przede wszystkim, gdy dana informacja jest objęta jakąś tajemnicą, to może być tajemnica państwowa, może być tajemnica zawodowa, tajemnica przedsiębiorstwa, tajemnica pracodawcy. Jest wiele aktów prawnych, które regulują właśnie różne tajemnice podlegające ochronie prawnej. Na pewno taką tajemnicą jest tajemnica lekarska, uregulowana zarówno w ustawie o zawodach lekarza i lekarza dentysty, jak i w kodeksie etyki lekarskiej. Oczywiście te informacje, które są chronione na podstawie zapisów tej ustawy i kodeksu, jako objęte tajemnicą, nie podlegają ujawnieniu. Zresztą nie tylko dziennikarz nie ma prawa wymagać udzielenia takich informacji, ale Państwo też nie mają prawa jakby ujawnić informacji podlegającej takiej ochronie. I kolejne wyłączenie, również zapisane w ustawie Prawo prasowe. Udzielana informacja nie może naruszać prawa do prywatności. I tutaj tak naprawdę w przypadku na przykład informacji dotyczących leczenia danego, danego pacjenta, to mamy tak naprawdę do czynienia z oboma wyłączeniami, ponieważ informacje dotyczące leczenia konkretnego pacjenta są objęte tajemnicą zawodową, tajemnicą lekarską i również naruszałyby prawo pacjenta do prywatności. Oczywiście wszelkie dane pochodzące z dokumentacji medycznej są również chronione tajemnicą zawodową. Tutaj mamy do czynienia z, takiego, z takim konfliktem pomiędzy prawem do informacji a prawem do prywatności, czy też prawem do zachowania tych informacji w tajemnicy, które są chronione właśnie tymi przepisami o tajemnicy zawodowej. No i oczywiście zdecydowanie prawo do prywatności, prawo do i te, i te przepisy dotyczące tajemnicy zawodowej muszą tutaj być na pierwszym, na pierwszym miejscu. Oczywiście y, można sobie wyobrazić taką sytuację, że pacjent wyrazi zgodę na ujawnienie pewnych informacji dotyczących jego leczenia i wtedy, i wtedy lekarz jest zwolniony właśnie z tej tajemnicy zawodowej. Natomiast niezależnie od ewentualnej zgody pacjenta, lekarz i tak może odmówić udzielenia takiej informacji. Zachowuje on, nie, nie, jakby udzielenie takiej zgody nie zobowiązuje go do, do udzielenia takiej informacji, po prostu zwalnia go z obowiązku zachowania tych informacji w tajemnicy.
No i oczywiście również będzie dozwolone ujawnienie pewnych informacji, jeżeli nie można zidentyfikować pacjenta. Czyli można na przykład opowiedzieć jak najbardziej o jakimś przypadku leczenia, bazując dokładnie na dokumentacji medycznej, jeżeli nie można oczywiście w żaden sposób ujawnić personaliów osoby, która, która była leczona. Jak to jest, proszę Państwa, z nagością? Bo też pojawiają się takie pytanie, pytania dotyczące ukazywania nagości w przekazach rozpowszechnianych przez lekarzy. Więc w tym kontekście należy mieć przede wszystkim na uwadze przepisy o ochronie wizerunku. O tym sobie oczywiście powiemy jeszcze w dalszej części tego, tej prezentacji. Natomiast no, nie ma mowy o posługiwaniu się wizerunkiem, jeżeli nie można zidentyfikować osoby. Czyli na przykład jeżeli pokazujemy tylko fragment ciała, który nie pozwala na identyfikację osoby fizycznej, no to nie możemy mówić o, o tym, że naruszyliśmy czyjeś prawa do, do ochrony wizerunku. Również pokazywanie nagości nie naruszy prawa, jeżeli jest uzasadnione celem przekazu, na przykład demonstrujemy, demonstrujemy sposób leczenia, wykonywany zabieg na jakichś częściach ciała, które są uznawane za intymne, to oczywiście to też będzie w pełni usprawiedliwione i oczywiście nie możemy tu mówić o naruszeniu prawa. E, oczywiście jakby też dobór tych informacji musi być uzasadniony, e, jakby to, co się pokazuje na, na przykład czy na ekranie, czy w postaci zdjęć, no musi być uzasadnione jakby celem tych informacji, które Państwo chcą przekazać. I te, to, że potem na przykład, jeżeli Państwo, jeżeli jest dana prezentacja, czy na przykład, nie wiem, jakieś szkolenie zamieszczane, zamieszczane online i potem te treści są przeglądane przez odbiorców w celach ich, niż innych niż te, w których zostały zamieszczone, no to nie ma to już jakby większego znaczenia, nie zmienia to kwalifikacji prawnej tych treści. Podobno tak się zdarza, że potem niektóre materiały są przeglądane w celu zaspokojenia czasami jakiejś tam swojej ciekawości. Niemniej jednak bez względu na to, co się potem jakby z tym dzieje, to jeżeli cel, te treści zostały zamieszczone w taki sposób, że są one uzasadnione celem przekazu, to nie ma problemu, nie zmienia to kwalifikacji prawnej tych treści.
Z punktu widzenia prawa to ukazywanie nagości mo- można by było odczytywać w kontekście ewentualnie jakiegoś naruszenia kodeksu wykroczeń. W kodeksu wykroczeń znajduje się taki zapis o tak zwanym nieobyczajnym wybryku, który stanowi, że kto publicznie dopuszcza się nieobyczajnego wybryku, podlega karze aresztu, ograniczenia wolności lub grzywny albo karze nagany. Inny przepis, kto w miejscu publicznym umieszcza nieprzyzwoite ogłoszenie, napis lub rysunek, też podlega karom określonym w kodeksie wykroczeń. Natomiast no, chodzi tutaj o takie sytuacje, w których dochodzi do jakiegoś przekroczenia zasad współżycia społecznego, naruszenia zasad moralnych i interpretuje się to w taki sposób, że może to wywołać zgorszenie u przeciętnego człowieka. Nie musi nastąpić skutek, wystarczy tylko taka możliwość. No niemniej jednak zakładam, że no, w ogromnej większości jakby prezentowanych treści dotyczących, nie wiem, sposobu leczenia, zabiegów, nawet jeżeli są ukazywane intymne części ciała, no to trudno tutaj będzie postawić taki zarzut, że to narusza w jakikolwiek sposób zasady współżycia społecznego czy moralność. Jeżeli chodzi o mówienie o lekach i technologiach medycznych, to tak jak Państwu wspomniałam wcześniej, no tutaj mamy przepisy, różne regulacje, na przykład ustawę prawo farmaceutyczne, ustawę o wyrobach medycznych, tak naprawdę do różnych kategorii produktów stosowanych w medycynie mamy, mamy różne przepisy, które, które odnoszą się do między innymi reklamy, promocji tych i przekazywania informacji na temat tych, tych produktów. I również warto pamiętać o przepisach o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. Za chwilę sobie powiemy trochę więcej o, o szczegółach. Jeżeli chodzi o prawo farmaceutyczne, to najważniejszym e, chyba przepisem z Państwa punktu widzenia jest oczywiście doskonale znana Państwu, e, doskonale znany Państwu zakaz reklamy leków na receptę i refundowanych kierowanej do publicznej wiadomości. Czyli zasadniczo e, treści w jakikolwiek sposób zachęcające albo których celem może być zwiększenie preskrypcji czy sprzedaży dotyczące leków na receptę i refundowanych, mogą być kierowane tylko do lekarzy i tylko do osób prowadzących obrót. No, w pewnych określonych sytuacjach mogą być też kierowane do pielęgniarek uprawnionych do samodzielnej ordynacji. Od kilku lat mamy takie przepisy, pielęgniarki spełniające określone kryteria mają prawo do samodzielnego wystawiania recept, ale tylko na leki zawierające określone substancje czynne.
Także to jest właściwie taki, taki najważniejszy zapis. Również, również warto pamiętać o różnych zasadach dotyczących wykładów sponsorowanych przez firmy farmaceutyczne. Szczątkowo jest to gdzieś tam uregulowane w ustawie Prawo farmaceutyczne, ale wykształciła się też pewna praktyka dotycząca takich wykładów. Zresztą firmy bardzo często proszą o, o weryfikację projektu takiego wykładu, też w celu zapewnienia zgodności właśnie z regulacjami, kwestia zapewnienia pewnej przejrzystości, informowania o sponsorowaniu wykładu przez firmę farmaceutyczną. No to, to są jakby takie, takie zasady, o których też trzeba pamiętać. Jeżeli chodzi o wyroby medyczne, no bo to też może się pojawić jakby w prezentacjach dotyczących różnych aspektów leczenia, to w obecnej ustawie Prawo farmaceutyczne nie ma specjalnie ograniczeń dotyczących reklamy takich produktów. Jest to oczywiście zakaz wprowadzenia w błąd, też obowiązek tego, żeby te treści, które są prezentowane, były zgodne z tymi informacjami, które zostały zaprezentowane przy dokonywaniu tak zwanej oceny zgodności danego wyrobu, ale poza tym nie ma specjalnie jakichś ograniczeń, natomiast w tej chwili jest w procesie legislacyjnym projekt nowej ustawy o wyrobach medycznych, która przewiduje wprowadzenie pewnych ograniczeń dotyczących reklamy wyrobów medycznych na podobieństwo reklamy produktów leczniczych. Także to, to ma się zmienić w niedalekiej przyszłości. Jeżeli chodzi o ustawę o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji, to jest, proszę Państwa, bardzo ważna ustawa. Ona, jakby naruszenie tych zasad powoduje, że ewentualnie inny podmiot może wystąpić z roszczeniem. Jakby nie powoduje to jako, tako, jako takie naruszenie przepisów administracyjnych, uruchomienie jakichś sankcji administracyjnych, natomiast może spowodować taką odpowiedzialność cywilnoprawną, czyli inny podmiot, którego interes został zagrożony, może wystąpić z roszczeniem. I co wynika właśnie z tej ustawy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji? No, przede wszystkim najważniejszy zakaz wprowadzania w błąd przy prezentowaniu różnych treści. Zakaz prowadzenia reklamy sprzecznej z prawem, czyli na przykład prezentowania treści, które by były niezgodne z charakterystyką produktu leczniczego w przypadku, w przypadku leków. Również tak zwany czyn nieuczciwej konkurencji, to może być tak zwana kryptoreklama, czyli prowadzenie reklamy pod przykrywką takiej neutralnej informacji. Czyli mówimy o czymś niby neutralnie, ale tak naprawdę no, można dosyć łatwo wydedukować z tego przekazu, że my w jakikolwiek sposób zachęcamy do, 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 do czegoś, tak? Bo to niekoniecznie chodzi o stosowanie, o, o stosowanie leku. No tak jak mówię, nie, nie ma jakby takiego zakazu w sensie administracyjnym, natomiast może to spowodować w pewnych sytuacjach roszczenie, jeżeli to naruszy interes innego przedsiębiorcy. I ustawa o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji zawiera również przepisy dotyczące tak zwanej reklamy porównawczej, która jest tak naprawdę zakazana tylko wtedy, kiedy jest sprzeczna z dobrymi obyczajami. I tutaj ustawa zawiera szereg jakby przesłanek, które sprawiają, że taka ustawa może by, przepraszam, taki przekaz może być uznany za niezgodny z dobrymi obyczajami. Ale to już są szczegóły, nie będziemy o tym mówić, bo chciałabym jeszcze Państwu koniecznie powiedzieć o prawach autorskich. Na co uważać i, i o jakich, o jakich zasadach należy pamiętać w kontekście właśnie praw autorskich. Więc zacznijmy sobie może od definicji utworu. Utwór, aby można było mówić o utworze, bo tylko, bo utwór jest przedmiotem praw autorskich, to y, y, musi to być efekt działalności twórczej o indywidualnym charakterze, bez względu na postać, w jakim ten utwór został, y, w jakiej, na postać, w jakiej został utrwalony, bez względu na wartość tego utworu, przeznaczenie i sposób wyrażenia. I przykładami takich utworów to mogą być oczywiście zdjęcia, wszelkie pliki audiowizualne, podcasty, pliki tekstowe, prezentacje oczywiście jak najbardziej, artykuły. To wszystko są niewątpliwie utwory. Czyli dwie cechy, które muszą wystąpić łącznie, aby utwór został uznany za podlegający ochronie prawa autorskiego, to jest ten aspekt twórczy oraz indywidualny charakter. Na przykład jeżeli chodzi o zdjęcia, bo pewnie to może być dla Państwa najbardziej interesujące, to taka fotografia czysto rejestracyjna nie podlega ochronie praw-, prawno-autorskiej, czyli nie każde zdjęcie czy plik będzie utworem. Natomiast jeżeli, jeszcze tutaj może, a tutaj, czyli, czyli nie każde zdjęcie będzie utworem, natomiast jeżeli Państwo ściągają cokolwiek z internetu, co wstawiają sobie Państwo, nie wiem, do prezentacji na przykład, no to warto pamiętać, że praktycznie każde zdjęcie, które Państwo pozyskują online, najczęściej jest przedmiotem jakichś praw autorskich i żeby z takiego zdjęcia korzystać, potrzebny jest zakup licencji. No najczęściej kupuje się po prostu licencję taką czasową do korzystania z jakiejś bazy na przykład zdjęć i wtedy w ramach tej jednorazowej opłaty za jakiś okres czasu można korzystać z różnych utworów, które dana baza udostępnia.
Też warto pamiętać, że jakieś proste zdjęcia wykonywane telefonem komórkowym przedstawiające fragmenty ciała raczej nie zawierają elementu twórczego, wobec tego nie będzie potrzebna licencja ani zakup praw, ale to jeżeli korzystamy też no tutaj z jakichś zdjęć, nie wiem, też z jakiejś bazy, ale niekoniecznie dostępnej online, zawsze lepiej się upewnić, czy dane zdjęcie nie, nie podlega prawu autorskiemu, żeby po prostu potem nie wdawać się w niepotrzebny spór, tak? Bo możemy twierdzić, że to zdjęcie miało charakter czysto rejestracyjny, a ktoś będzie twierdził, że jednak nie, że skorzystanie z tego zdjęcia było obwarowane koniecznością uiszczenia jakiejś opłaty. Korzystanie ze zdjęć, filmów, prezentacji i wszelkich innych utworów wymaga albo nabycia autorskich praw majątkowych, no rzadka sytuacja raczej. Najczęściej, najczęściej kupujemy, to jest taki skrót myślowy, licencję, czyli zawieramy umowę, na mocy której właściciel praw udziela nam zgody na korzystanie, na korzystanie z utworu, jego własnego lub na który sam nabył uprawnienia z licencji. I sposoby na uzyskanie wyżej wymienionych praw to albo zawarcie umowy, pisemnej umowy, albo oczywiście zakup licencji online, na przykład właśnie takie popularne bazy jak Shutterstock, możemy spokojnie kupić online taką licencję. Odpowiedzialność za naruszenie autorskich praw majątkowych. To ktoś, kto, czyje prawa zostały naruszone, może wystąpić z roszczeniem albo o zaniechanie naruszania, o, o usunięcie skutków naruszenia, a w, w skrajnych przypadkach również o naprawienie wyrządzonej szkody. Może nie w skrajnych, tylko no w takich trochę rzadszych, ale mimo wszystko też te roszczenia o naprawienie wyrządzonej szkody też, też, też się oczywiście pojawiają przy jakichś tam trochę większych sprawach. I również jest możliwe roszczenie o wydanie uzyskanych korzyści. Również z tytułu naruszenia autorskich praw majątkowych jest odpowiedzialność karna, rozpowszechnianie cudzego utworu bez uprawnienia lub wbrew jego warunkom stanowi przestępstwo ścigane na wniosek pokrzywdzonego, czyli poważna sprawa. Przestępstwo ścigane co prawda na wniosek, ale jednak przestępstwo, a nie na przykład tylko wykroczenie. I na samym końcu, proszę Państwa, wizerunek. Wizerunek podlega jakby takiej podwójnej ochronie. Po pierwsze w kodeksie cywilnym jest to dobro osobiste człowieka chronione przez prawo cywilne niezależnie od ochrony przewidzianej w innych przepisach. I tymi innymi przepisami są na przykład zapisy ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych, gdzie rozpowszechnianie wizerunku wymaga zezwolenia zgody na nim przedstawionej. Czyli jeżeli mamy do czynienia z jakimś materiałem, gdzie przede wszystkim widzimy twarz albo taki fragment osoby, który pozwala na zidentyfikowanie, zidentyfikowanie osoby fizycznej, no to mamy do czynienia z wizerunkiem. I teraz, żeby korzystać z tego wizerunku, musimy mieć musimy mieć zgodę tej osoby. I zezwolenia nie wymaga rozpowszechnianie wizerunku osoby powszechnie znanej, jeżeli wizerunek wykonano w związku z pełnieniem przez nią funkcji publicznych, czyli jak osoba publiczna przebywa na wakacjach prywatnie, no to już niekoniecznie, ale w, właściwie w większości innych sytuacji jak najbardziej tak. I zezwolenia nie wymaga rozpowszechnienie wizerunku osoby stanowiącej jedynie szczegół całości, takiej jak jakieś zgromadzenie, krajobraz czy publiczna impreza. We wszystkich pozostałych sytuacjach trzeba mieć zgodę. Jaka jest odpowiedzialność prawna za naruszenie prawa do wizerunku? Więc, e, więc tak, ta osoba, która, której wizerunek został naruszony, na przykład przez publikację zdjęcia bez jej zgody, może żądać usunięcia skutków naruszenia, w szczególności złożenia oświadczenia odpowiedniej treści w odpowiedniej formie. Może również żądać zadośćuczynienia pieniężnego, bo to jest taka forma, że tak powiem, naprawienia szkody w przypadku naruszenia dobra osobistego, a prawo do wizerunku jest takim dobrem osobistym. E, lub może też żądać albo e, łącznie na przykład z żądaniem usunięcia skutków zapłaty odpowiedniej sumy pieniężnej na wskazany cel społeczny. To też jest bardzo często spotykane żądanie. No i jeżeli wskutek naruszenia prawa do wizerunku została wyrządzona szkoda majątkowa, poszkodowany może żądać również jej naprawienia, czyli może żądać jakiegoś odszkodowania pieniężnego. I to by było na tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę.